Witajcie ponownie na kanale Spacer z Bogiem. W dzisiejszym wideo będziemy eksplorować wizję arcybiskupa Viganò, który przynosi ważne przesłania od Matki Bożej. Ona ostrzega nas o stanie Kościoła, który stał się domem złodziei i grzeszników. Czas się kończy i jest kluczowe, abyśmy odbywali czuwania, uczestniczyli w drodze krzyżowej i Eucharystii. Matka Boża ostrzega nas o nadchodzących wielkich nieszczęściach, takich jak trzęsienia ziemi i zniszczenie miast, i lamentuje nad utraconymi duszami. Wielu przywódców Kościoła zboczyło na złą drogę, prowadząc dusze do zguby swoim niemoralnym życiem. Ostrzega nas również o surowych karach, które nas czekają, oraz o nadchodzącej wojnie z bronią atomową, która przyniesie masowe zniszczenie. Ważne jest, abyśmy obudzili się do tej rzeczywistości i podjęli działania w celu przygotowania się duchowego. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawiania komentarzy i dołączania do nas w tej podróży refleksji i przygotowania duchowego. Razem możemy szukać zbawienia i znaleźć pociechę w wierze. Jestem także zadowolony, mój synu, że kiedy odmawiasz różaniec, robisz to powoli, kontemplując znaczenie każdego słowa w Zdrowaś Maryjo. Moi synowie odmawiają tak: Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Jednakże, moi synowie, medytujcie nad każdym Zdrowaś Maryjo, mój synu, i ofiarujcie go w intencji zbawienia całej ludzkości. Zaangażowanie w modlitwę i ofiarę jest niezwykle istotne, ponieważ sądy nad narodami są nieuchronne. Każdy naród stanie przed mniejszym sądem, a ci, którzy brakuje im miłosierdzia, miłości i pokory, poniosą surowe kary. Ten scenariusz obserwują anioł trzymający miarę oraz Elias z małą książką. Narzędzie anioła nie jest tradycyjną wagą, ale przypomina dwa globusy ozdobione licznymi oknami. Jedna strona wyświetla złoty krzyż z krzyżami wewnątrz okien, podczas gdy z drugiej strony widnieją trzy liczby 666. Zgnieciona głowa węża z czterema oczami na szczycie jest widoczna między oczami wraz z S i Z. Obok anioła Elias wsypuje ziarno z miary. Ziarno spadające na stronę globusa z krzyżem przekształca się w złote ziarna, spadając jak promienie światła. Z drugiej strony rozsypywane ziarno staje się czarne i opadając zamienia się w krew i ciemność, pochłaniając wszystko na swojej drodze. Świadectwo gór runących na ludzi, pogrzebiających wielu i powodujących wiele ofiar. Liczne klasztory są obecne.
Anioł i Elias oddzielają je na różne przeznaczenia, wybierając tylko kilka. Pytam o ich los, ale odpowiedź jest przygnębiająca. Wybrani pozostają blisko drzew, podczas gdy inni stają się ofiarami zniszczenia. To chwila krytyczna, która wymaga naszej oddania się modlitwie i ofierze, aby znaleźć miłosierdzie i ochronę. Wybrane klasztory pozostają blisko drzew, podczas gdy inni, znacznie liczniejsi, stają się ofiarami zniszczenia, gdy góry się zawalają. Miejsce jest pełne runących gór. Przewiduje się, że Rzym doświadczy poważnych trzęsień ziemi, które prawie doprowadzą go do zniszczenia. Widzę, jak Watykan tonie. Wszystko to jest nieuchronne. Nasza Pani przekazuje: rozważajcie, że nieprzyjaciel czai się w czterech kątach ziemi. Trwajcie w modlitwie różańcowej, gdyż przez nią wiele dusz znajdzie zbawienie. Przenoszona wiadomość o cierpieniu Ojca Wiecznego jest uroczystym i poważnym ostrzeżeniem o przyszłych wydarzeniach, które przyniosą znaczącą karę ludzkości. Podkreśla się, że wiele narodów stanie w obliczu zniszczenia, a te, które przetrwają, przejdą proces oczyszczenia. Nieuchronność tej groźnej kary jest podkreślana, opisując ją jako sytuację, w której świat wydaje się płonąć, a tylko część ludności nie opiera się ostrzeżeniu i ulegnie. Viganò w swojej wizji głęboko opłakuje nieuchronny upadek i mnogość zmarłych, podczas gdy zastanawia się nad cierpieniem innych. Nasza Pani oferuje pocieszenie, stwierdzając, że ci, którzy są w stanie łaski, nie zostaną dotknięci, ale zdarzenie to będzie przygnębiające dla tych, którzy są poza łaską Boga. Zachęca do wytrwania w modlitwie różańcowej, oferując ją dla nawrócenia grzeszników. Wizja kontynuuje opisywanie chwili, gdy Syn zstąpi na obłoku, dając każdemu według jego uczynków. Armie Ojca są gotowe zstąpić na ziemię i oddzielić sprawiedliwych od bezbożnych, wrzucając tych ostatnich do otchłani piekła i prowadząc sprawiedliwych do spichlerzy Syna. Wiadomość kończy się apelem o przekazanie tej wizji wszystkim, aby mogli przygotować się na nieuchronny moment. Przepowiada się, że wkrótce słońce i księżyc przestaną świecić, wskazując na powagę i bliskość opisanych wydarzeń. Nie drwiąc, wielu teraz drwi z moich wiadomości. Zbliżcie się do sakramentu spowiedzi, a następnie przyjmijcie najświętsze ciało mojego Syna. Kontynuujcie modlitwę różańcową, moi synowie, bo czas się zbliża. Część tej narodowej ziemi, mój synu, stanie się częścią Europy. Całe narody, mój synu, zostaną pochłonięte, nie zostawiając po sobie żadnego śladu.
Dlatego też błagam was, moi synowie, abyście ofiarowali ofiary i modlitwy za te opuszczone narody, aby wiele dusz mogło znaleźć zbawienie. Rzym, mój synu, jest skazany na zniszczenie. Módlcie się za namiestnika Chrystusa, bo jest w wielkim niebezpieczeństwie. Pozostańcie pokorni, moi synowie, bo czas zbliża się do wybrania apostołów na ostatnie czasy. Droga do nieba jest wybrukowana cierpieniem i bólem. Piekło jest pełne grzechów nieczystości. Nie pozwólcie, abyście zostali oznaczeni numerem wroga 6666. Wróg jest pośród was, moi synowie. Oddalajcie się od tych, którzy prowadzą was na błąd. Diabeł przeniknął ich umysły, przyćmił ich inteligencję i manipuluje nimi, aby tworzyli urządzenia atomowe, grożąc zniszczeniem większości ludzkości. Tak, moi synowie, módlcie się o nawrócenie Rosji i Chin, bo mogą one być instrumentalne w zniszczeniu świata. Jednakże za pomocą broni różańca możecie się zbawić, a nawet wasi wrogowie. Szukajcie schronienia w moim niepokalanym sercu, bo ono zwycięży, moi synowie, gniew Ojca nadchodzi, a moje serce jest pełne smutku. Proroctwa dane dawno temu Melania i Bernadecie spełnią się. Jesteśmy na szczycie czasu, mój synu, i walczymy, aby znaleźć dusze gotowe być apostołami czasów ostatecznych. Ta ludzka rasa buntuje się przeciwko Bogu każdego dnia. Miliony dusz toną w otchłań na wieki wieków. Rydwany ognia Boga Ojca są gotowe, aby przenieść was do obiecanego kraju. W tych chwilach szatan infiltrowuje wasze dusze, ukazując szeroką drogę ozdobioną przyjemnościami, nałogami i różami. Jednakże każda róża niesie pieczęć, znak antychrysta pół, pół, pół. Ostrzeżenie o końcu czasów jest podkreślane jako nieuchronne i kluczowe dla całej ludzkości. Znaki, które pojawią się na księżycu, słońcu i gwiazdach, są podkreślane jako wskaźniki tego kluczowego momentu. Podkreśla się znaczenie zwrócenia uwagi na te znaki, ponieważ reprezentują one koniec czasów i są emitowane przez Syna, aby ostrzec ludzkość. Wyrażana jest smutek z powodu ignorancji ludzi wobec tych ostrzeżeń, uważając ich za biedne dusze, które nie rozpoznają powagi sytuacji. Wzmiankowana jest nadchodząca bitwa z aniołami niebieskimi oczekującymi na sygnał, aby przynieść zgubę znacznej części ludzkości. Apel skierowany jest do dzieci, aby były czujne, ponieważ wróg jest aktywny i dąży do zdobycia ich dusz. Ta pilna potrzeba bycia czujnym i w zgodzie z boskimi znakami jest podkreślana jako istotna dla przetrwania duchowego w obliczu nadchodzących wydarzeń. Wiadomość o końcu czasów jest przekazywana z wielkim naciskiem na pogorszenie się warunków ziemskich i duchowe wyzwania, które stanie przed ludzkością.
Ziemia jest opisywana jako wydająca ubogie plony i zanieczyszczone owoce, wskazując na degenerację jakości niezbędnych zasobów naturalnych do życia. Ponadto przewiduje się katastrofalne wydarzenia związane z wodą i światłem, wywołujące poważne wstrząsy na planecie, generując przerażający i okropny spektakl. Prorokuje się ruiny wielkich miast z mocnym ostrzeżeniem, aby dzieci pozostały czujne, gdyż wróg jest aktywny, szukając schwytania dusz. Wzmiankowani są 10 królów wroga, rozmieszczeni między czterema kątami ziemi jako agenci tej zagłady duchowej. Oferowany jest sposób ochrony i łaski dla wiernych poprzez pobożne obchodzenie pierwszych sobót miesiąca, które obejmuje spowiedź grzechów, przyjęcie Eucharystii i codzienne odmawianie różańca. Obietnica niepokalanego serca jest udzielanie łask ludzkości, pomoc w godzinie śmierci i ochrona przed piekłem dla tych, którzy spełnią te wymagania. Ostateczny apel skierowany jest do dzieci, aby kontynuowały modlitwę różańcową, uznając ją za potężne narzędzie zbawienia dla wielu dusz. Waga ofiary i modlitwy jest podkreślana jako istotna dla indywidualnego zbawienia i potencjału ratowania całej ludzkości.